Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
A naszym gościem jest dzisiaj Adam Jarubas, eurodeputowany Polskiego Stronnictwa Ludowego, lider listy trzeciej drogi do Europarlamentu w okręgu świętokrzysko-małopolskim. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Sporo emocji w polskiej polityce, sporo bieżących spraw, ale na chwilę chciałbym je mimo tego trybu i rytmu kampanijnego zawiesić i zapytać pana o codzienną pracę europosła, bo wielu, mam wrażenie, z nas, w tym trochę i ja sam, przyznam się szczerze, bez bicia, do końca nie wie, jak wygląda codzienna praca europosła. Po co my w ogóle was tam wysyłamy, te, tych pięćdziesięciu trzech naszych wybrańców? Jak później możemy sprawdzać to, czym się tam tak naprawdę zajmujecie?
No rzeczywiście, ja sam mam wrażenie, że, że trochę zaniedbaliśmy tę akcję edukacyjno-informacyjną, nie tylko o, o charakterze pracy europosłów, ale w ogóle na ile istotna jest nasza obecność w Unii Europejskiej, na ile prawo, które jest tam stanowione bezpośrednio, bardziej czy mniej przekłada się na nasze życie. I to też myślę, że jest jednym z powodów, dla których zwykle frekwencja w wyborach europejskich jest nieco niższa niż w wyborach parlamentarnych czy, czy samorządowych. No, trzeba mieć świadomość, że żyjemy dzisiaj jako obywatele Unii Europejskiej w, w reżimie w dużej mierze prawa stanowionego um, właśnie w Brukseli, stanowionego nie tylko w parlamencie, ale również w Radzie, czyli pomiędzy pa- państwami członkowskimi, bo o tym ja też często spotykając się z ludźmi przekonuję się, że ludzie nie wiedzą, że również rządy państw członkowskich mają wpływ na to, jakie prawo jest stanowione, na ile te przepisy później odpowiadają czy nie warunkom poszczególnych państw członkowskich. Więc mamy dwóch ważnych takich kolegislatorów, czyli z jednej strony parlament, który jest jednym z decydentów, i rządy państw członkowskich, które w formacie Rady Unii Europejskiej też głosują nad, nad aktami prawnymi. No i zwykle jest tak, że mamy te dwa podstawowe formaty aktów prawnych, czyli rozporządzenie, które wchodzi od razu w życie w momencie przyjęcia, i dyrektywy, które są implementowane do porządków prawnych państw członkowskich poprzez krajową legislację, czyli de facto o tym ostatnio głośna dyrektywa budynkowa zakładająca ograniczenie emisji również w sektorze komunalnym. O tym, jak te przepisy wejdą w życie w kraju członkowskim, decydują parlamenty narodowe. Więc można powiedzieć, że, że Parlament Europejski zajmuje się tworzeniem pewnych ram, ale w dużej mierze ten porządek prawny, który ostatecznie obowiązuje w państwach członkowskich, jest współkształtowany i przez rządy, i przez parlamenty narodowe.
No właśnie, bo, bo zastanawiam się, jak wiele z tych przepisów my, które wy przegłosowaliście, czy przegłosujecie w, w Europarlamencie, my musimy wdrożyć, czy to w formule bezpośrednio obowiązującego prawa, czy to w formule już później legislacji narodowych sejmów. I jak rozumiem, to nie dotyczy całości życia politycznego i społecznego w Polsce, tylko wybranych segmentów, na które się zgodziliśmy wcześniej jako kraj.
Dokładnie tak. I o ile na przykład wspólna polityka rolna, czy polityka konkurencji, czy polityka sankcji chociażby, dzisiaj temat mocno dyskutowany w, w kontekście Ukrainy i, i, i Rosji, to są, to są tematy, które są w kompetencji Unii Europejskiej, ale chociażby takie tematy jak te dotyczące edukacji czy, czy ochrony zdrowia, to są tematy czy kompetencje poszczególnych państw członkowskich. Czasem one godzą się na częściowe przerzucenie tej odpowiedzialności czy sprawstwa na poziom europejski. Tak było chociażby w przypadku pandemii, kiedy mimo tego, że ochrona zdrowia nie jest kompetencją unijną, zgodzono się, żeby koordynację akcji szczepionkowej przeprowadziła Komisja Europejska. Więc wydaje się, że w niektórych obszarach, w których widać, że jest efektywniejsza współpraca, że można z niektórymi wyzwaniami zmierzyć się lepiej poprzez współpracę, będziemy mimo tego, że, że traktaty wyraźnie roz, rozgraniczają, co jest kompetencją państwa członkowskiego, a co jest w kompetencji Unii, w niektórych obszarach można powiedzieć na zasadzie trochę takiej koalicji chętnych czy koalicji dobrej woli, ta integracja będzie się posuwać dalej. Trochę tak jest w obszarze obronności, gdzie jest to w zasadzie, można powiedzieć, nowy obszar funkcjonowania Unii. Za moment powstaną kolejne fundusze, które będą na ten cel aplikowane, no a w zasadzie można powiedzieć, że nie jest to kompetencja wprost traktatowo przypisana Unii Europejskiej.
Okej, powiedział pan o tym trybie dość wyjątkowym w, w czasie pandemii. Rzeczywiście to była rzeczywistość, która absolutnie wszystkich zaskoczyła, siłą rzeczy wymusiła też pewne prace ze strony Brukseli, ze strony państw członkowskich, ale zostawiając ten tryb wyjątkowy, gdyby miał pan wymienić trzy sprawy, które w Europarlamencie przyjęliście w minionej już kadencji, a które mm, pomogły naszym obywatelom nad Wisłą, nad Wartą w codziennym funkcjonowaniu, bo najczęściej słyszymy o tym, co utrudnia, że wymuszają te dyrektywy i te rozporządzenia różnego rodzaju zmiany, że jesteśmy zobowiązani do, do jakichś decyzji, ale co było takiego konkretnego, co ułatwiłoby życie wszystkim nam tutaj w Polsce?
No to postaram się, ponieważ też zajmowałem się po trosze obszarem Zielonego Ładu, który jest en bloc pokazywany jako, jako taki dopust Boży i wymysł eurokratów, który ma spowodować, że nam się tutaj, żeby nam się tutaj żyło gorzej.
Mhm.
Więc w Zielonym Ładzie jako pewnej strategii środowiskowo-gospodarczej, która przekłada się na co najmniej kilkadziesiąt aktów prawnych ustanowionych w tej, w tej kadencji, tam są i rzeczy z jednej strony, które są dużym wyzwaniem, które wiążą się z jakimiś wyrzeczeniami, ale też e, konkretne fundusze, które mają, czy możliwości dodatkowe, które mają pomóc tym wyzwaniom sprostać i chociażby w obszarze transformacji energetycznej to jest nowy instrument w postaci Społecznego Funduszu Klimatycznego. To będzie dla Polski około stu miliardów złotych na wspieranie wymiany pieców, na inwestycje w fotowoltaikę, pompy ciepła, czyli coś, co ma bezpośrednio spowodować, żebyśmy płacili niższe rachunki. Ale w obszarze ochrony zdrowia to chociażby kwestia europejskiej przestrzeni danych, czyli ułatwienia migracji danych zdrowotnych w momencie, kiedy na przykład jesteśmy za granicą i coś nam się tam wydarzy, musimy skorzystać z opieki lekarza, to nasze dane zdrowotne, oczywiście za, za naszą wolą, dostępem, za pośrednictwem haseł, już za moment będą dostępne również dla, dla świadczeniodawców, dla lekarzy, dla medyków, którzy pomagają nam za granicą, jak również zanonimizowane dla, dla badaczy, którzy chociażby pracują nad nowymi lekia, lekami czy, czy terapiami. Ale ja sam byłem też sprawozdawcą takiego nowego elementu Zielonego Ładu, jakim jest opłata graniczna węglowa, która ma spowodować, że nasze firmy, które no, odczuwają, czyli są zmuszone do konieczności wykupywania tych praw do emisji, no nie mają równej konkurencji chociażby z producentami branży stalowej, cementowej z zagranicy, więc importerzy dóbr właśnie konkurencyjnych dla naszych firm spoza Europy będą musieli dołożyć taką specjalną opłatę graniczną węglową, która ma pomóc naszym firmom konkurować globalnie. Także to takich kilka przykładów wybranych, które no, wprost przekładają się na korzyści dla, dla Europejczyków, dla firm, dla, dla obywateli.
To zmierzmy się też z tymi wyzwaniami. Wspomniał pan o dyrektywie budynkowej, która delikatnie mówiąc nie ma najlepszej prasy nad Wisłą. Podobnie z całym Zielonym Ładem, który e, zwłaszcza rolnicy w jego początkowej wersji e, mocno się po prostu przestraszyli. E, Straszy się też tym, że Zielony Ład wymusi nam e, wymianę albo pieców bardzo szybką i drogą, albo remontów mieszkań, albo wymiany samochodów. E, Po pierwsze chciałem zapytać, czy to wszystko jest w tym jakieś przynajmniej ziarno prawdy, jeśli chodzi o te realne lęki, a po drugie, czy polscy europosłowie, niezależnie czy wybrani z Trzeciej Drogi, Platformy Obywatelskiej, Prawa i Sprawiedliwości, Lewicy czy Konfederacji, są w stanie w Europarlamencie działać trochę ponad podziałami w tym zakresie, że przecież no, europosłów jest ponad siedemset osób. Nawet gdyby Trzecia Droga dostała wszystkie pięćdziesiąt trzy mandaty, to i tak nie miałaby większości w takim Europarlamencie, a w czasem wrażliwość, jak rozumiem, europosła z Francji, Holandii czy czy Belgii może być zupełnie inna niż wrażliwość europosła z Polski czy, czy Estonii. Stąd moje pytanie właśnie, po pierwsze, czy mamy się czego bać, a po drugie, czy, czy wy w Europarlamencie umiecie bronić interesów Polski, nawet jeśli to czasem wymusiłoby konieczność wypicia wspólnej kawy z kolegami z Lewicy albo PiSu?
To zacznę może od tego drugiego tematu. Mamy przykłady takich inicjatyw, które, które przeprowadziliśmy wspólnie, chociażby rozporządzenie metanowe, które weszło w życie parę dni temu, które daje możliwość, czy według pierwotnych położonych na stole przez komisję zapisów, które znacząco utrudniłoby funkcjonowanie i podrożyło funkcjonowanie kopalni w, głównie w Polsce z uwagi na emisje metanowe, na skutek porozumienia przede wszystkim w polskiej delegacji i lobbingu każdej naszej grupy w, w swoich rodzinach politycznych udało się przyjąć takie przepisy, które z powodzeniem jeszcze na kilkanaście lat dadzą możliwość, czyli mniej więcej tyle moim zdaniem, ile, ile tego będzie wymagała um, ten pierwszy etap polskiej transformacji, da szansę funkcjonowania polskim, polskim kopalniom.
Mhm.
Zielony Ład jest taką strategią środowiskowo-gospodarczą, jest tym zbiorem kilkudziesięciu um, rozporządzeń, dyrektyw, na które w pierwszym głosowaniu, w takim kluczowym głosowaniu nad prawem klimatycznym zgodziły się wszystkie rządy. Więc e, niejako konsekwencją był ten cały pakiet Fit for fifty-five e, i kilkadziesiąt rozmaitych aktów prawnych, które wiążą się, i tu trzeba przyznać, z pewnymi wyrzeczeniami, zwłaszcza w tych państwach, które są dalej w tej, tej transformacji energetycznej, to znaczy są bardziej, e, mają emisyjne systemy gospodarki, mają bardziej uwęglone właśnie systemy energetyczne, ale po to też po drugiej stronie te państwa, które mają większe dystanse, dostają większe pieniądze. I chociażby to, że my nie mieliśmy do, do dyspozycji tych ponad dwustu miliardów złotych z K P O, to znacząco opóźniło chociażby tą transformację u nas. Więc transformacja, Zielony Ład będzie się wiązała z jakimiś wyrzeczeniami, bo troska o klimat, tak, poczucie takiej odpowiedzialności jednak będzie, będzie też przekładała się na wzrost kosztów, kosztów życia. W związku z czym tutaj bardzo ważne jest, żeby dla tych, których w sposób najmocniejszy to dotknie, czyli osób najuboższych, żeby w rozmaitych formach wsparcia, czy to dofinansowania, wymiany źródeł ciepła, czy, czy termomodernizacji, po to, żeby nie użytkować tyle drogiej energii, bo nie oszukujmy się, energia będzie drożeć. Mówię o pewnym trendzie i im więcej tej zielonej energii, tym i atomowej też w przyszłości, To, to ta energia będzie tańsza, ale generalnie trend jest taki, że, że energia będzie drożeć, więc dużo zależy, to o czym mówiłem na wstępie, od tego, jak będą ostatecznie zaimplementowane te przepisy, chociażby z dyrektywy budynkowej do porządku prawnego, bo tam nie jest tak, jak mówi się i tutaj rzeczywiście jest dużo takich fejków, że to na poszczególnych obywateli będą nałożone obowiązki. Nie, tutaj pewne minimalne poziomy redukcji do czterdziestego roku w, w użytkowaniu paliw kopalnych, również gazu, co jest najbardziej kontrowersyjne, jest nałożony obowiązek na kraj. A to, w jaki sposób Sejm przyjmie te przepisy i na ile będzie to system zachęt, a nie nakazów, na ile będą to właśnie mechanizmy, które mają zachęcić Polaków, żeby oni wymieniali najbardziej te emisyjne kopciuchy na mniej emisyjne piece, to już zależy od polskiego Sejmu, od polskiego regulatora. Dzisiaj Polacy wykazują pewien, nawet duży bym powiedział, entuzjazm do przechodzenia na te, na te nowe, czystsze technologie, bo tygodniowo składa się do, w ramach programu Czyste Powietrze ponad sześć tysięcy wniosków o, o, o piece. Więc trzeba jak najszybciej uruchomić te pieniądze i wtedy ten, to, to wyrzeczenia i, i obciążenia po stronie obywateli będą relatywnie najmniejsze.
To jeszcze jedna sprawa, panie pośle, chciałem zapytać już trochę szerzej o naszą perspektywę obecności w Unii Europejskiej. Bogacimy się, nie ma co kryć, jako kraj rozwijamy się prężnie od dwudziestu lat, a nawet i dłużej, ale od dwudziestu lat, od, od momentu wejścia do Unii zwłaszcza, niezależnie od tego, kto rządził, niezależnie od tego, jak to wyglądało, jeśli chodzi o ocenę wewnętrznych naszych tutaj spraw, to gospodarczo doganiamy Zachód, raz wolniej, raz szybciej, ale doganiamy. Przyjdzie taki moment, nie ma co kryć, jest on coraz bliższy, w którym będziemy więcej do budżetu unijnego wpłacać, będziemy tak zwanymi płatnikami netto. Czy wtedy, kiedy przyjdzie do pana ktoś, na przykład wyborca i powie: panie pośle, to po co my teraz w tej Unii mamy siedzieć? Nie dość, że dużo tych obowiązków, że dużo tych wyrzeczeń, to jeszcze teraz będziemy więcej dokładać do budżetu niż z niego czerpać. Mówiąc wprost, czy przyjdzie taki moment, że nam się przestanie być opłacać tak po, na, na poziomie gospodarczym w Unii Europejskiej?
Absolutnie nie. Dzisiaj Unia Europejska to jest wspólnota bezpieczeństwa i rozwoju. To jest to, ta wartość, która nie ma ceny, to jest właśnie bezpieczeństwo, bo, bo NATO przede wszystkim, ale w wymiarze gospodarczym, ekonomicznym i społecznym to, to Unia Europejska. I akurat paradoksalnie nie dopłaty unijne, które najbardziej kojarzymy z naszą obecnością, z takim benefitem, są największą korzyścią, ale korzyści dla gospodarki. Profesor Czekaj z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie obliczył, że, że za osiemnaście lat obecności w Unii to było grubo ponad dwa biliony złotych. Głównie właśnie jako zyski firm kooperujących z z Unią. siedemdziesiąt trzy procent polskiej żywności chociażby, czyli to, to jest też kwestia dla rolników, jest eksportowana do krajów Unii Europejskiej, czyli też my korzystamy na tym, że możemy mieć dostęp do jednolitego rynku. W momencie, kiedy wyszlibyśmy z Unii Europejskiej, w wielu obszarach nagle pojawiłyby się bariery, których dzisiaj nie widzimy, które kompletnie zdewastowałyby nasze życie. Trenują to dzisiaj Brytyjczycy, którzy obudzili się w nowej rzeczywistości i nagle sześćdziesiąt pięć procent ludzi uważa, że jednak wyjście z Unii było, było błędem. Dlatego trzeba rzetelnej akcji informacyjnej, nie tylko kwestia dopłat, ale różnego rodzaju ułatwień, ubezpieczenia zdrowotne, możliwość edukacji za granicą. Tych benefitów dla, dla poszczególnych grup jest naprawdę dużo i, i dzisiaj scenariusz polexitowy to jest scenariusz, którego najbardziej by się cieszył Putin, a my byśmy na koniec płakali po prostu załamując ręce.
Adam Jarubas, eurodeputowany Polskiego Stronnictwa Ludowego i wiceprezes tej partii, a w czerwcowych wyborach, które już za kilka dni, lider listy Świętokrzysko-Małopolskiej Trzeciej Drogi. Dziękuję serdecznie, panie pośle, dobrego dnia i do usłyszenia.
Bardzo dziękuję. Dobrego dnia.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.